Derealizacja jest to stan, który charakteryzuje się obroną, odczepienie się od rzeczy, które dla nas są logiczne, ułożone. Jest to stan, w którym można się odciąć od ułożonego systemu, w jakim my żyjemy na co dzień. Na wystawie znajduje się koń, który jest przecięty. Są to dwa fragmenty tego konia, łeb i tylnie nogi. Głowa jest to element konia niegroźny. Tył konia jest to zawsze sygnał czegoś groźnego. Wideo na wystawie łączy wszystkie prace razem. Przedstawia świat realny, ale pocięty kompletnie. Są to kadry z mojego mieszkania, tu gdzie mieszkam w Kopenhadze, ale też jesteśmy w Polsce. Są to ściany klatek schodowych, które nie zostały wyremontowane. One są autentycznie tak, jak mieszkałam sama w Polsce w latach 80. Wideo składa się z archiwum moich prac. Będą tam animacje, morfy gier komputerowych, są tam również zdjęcia. Wszystko to jest skupione na poczuciu chłodu i dysharmonii. Wiszą trzy tkaniny, prace na starych prześcieradłach, które dostałam od mojej babci. One zostały wykorzystane do przekazu tej estetyki tych klatek schodowych. To wtedy staje się takie intymne, ale też takie brudne. Ten świat, który znamy, bloki zderzają się z animacją z gier komputerowych, z światem kompletnie nierealnym, fantastycznym i to wszystko wlewa się i spotyka na polu dzikich zwierząt, takich jak kojoty, które poruszają się jak duchy po budynkach. Ja osobiście nie interesuję się za bardzo realnością. Interesuję się tymi miejscami, które są ciemne i gdzie ja mogę zapalić światło i w nie wejść i niekoniecznie spieszy mi się do domu.